No. Właśnie tak. Już.
No, wstyd podchodzi.
Możesz coś powiedzieć do niego.
Co ty chcesz mi powiedzieć? <clears throat> Jakie słowa chcesz wypowiedzieć? Chcesz to wypłakać? Się wkurwić?
To teraz wybierz jedną opcję i pójdź w tym kierunku.
O kurwa mać.
Znaczy ten, wizytówkę. Prezencik, wisiorek praktycznie ze znakiem nieskończoności pięć złotych. Wyszłam sobie z domu coś poszaleć. Myślę, co tu zrobić? Trochę mało, no nie? Ale wiara czyni cuda. Przecież mam znak nieskończoności tutaj, prawda? No coś trzeba wyczarować. Więc mówię co? Idę sobie, idę. Kogoś spotkam na drodze na pewno, prawda? Uśmiecham sobie. Ktoś mnie zaczepia, pyta o drogę, o ulicę. Więc kieruję, no nie? Przy tym zaczynamy rozmowę dłuższą. Pan mnie podrywa. A ja mówię, że ja jestem zajęta. Ale gdzie? Pan nalega. No kończy się to troszeczkę inaczej niż przypuszczałam. Więc idziemy sobie na kolację. Spacerkiem pomalutku. Randka w ciemno. Pan mnie zaprasza do jubilera. Kupię pani prezencik. No więc wybieram sobie coś tam pięknego. No i zostaje mi te pięć złotych, nie? Wieczór. Trzeba wrócić do domu, no nie? Pożegnamy się pięknie. No więc na tramwaj mam, wracam do domu. Szczęśliwa.
Tego mojego zabieganego świata obudziłam i nagle tak albo zasnęłam, albo ja nie wiem, co to było. I tak się budzę. Takie jakieś piątka, five dollars. Hmm. Po kija mi to nie. Łańcuszek. Jeden koniec, drugi koniec. Nie wiem, no, może jakąś wartość ma. Nie wiem. Priorytet. Co życie mi chce powiedzieć? Priorytety. Priorytet. Hmm, co z tym zrobić? Ale nie, trzeba działać, trzeba działać. Nie, nie ma, nie ma takiego. Nie ma takiego leżenia, siedzenia, nie ma, nie ma, nie ma. Dobra, pięć dolców, dobra, pięć dolców jest. Pięć dolców. Jaki on jest ten Lincoln, jaki on jest poważny. Nie, ja wiem. Zabawię się za te pięć dolców. Pójdę na karuzelę. Świetnie. I poszłam na karuzelę. Bo ten Lincoln mnie natchnął. Bo on, kuźwa, taki poważny. Bez sensu.
Idę na karuzelę. Dobra, to mam. To idę. Poszłam na karuzelę, wiecie. Jak się tak wyjeździłam i tak po prostu, po prostu mi się wszystko zakręciło. Uch, dobrze mi się zrobiło. Och, tak było super. Dobra. Priorytet będzie zabawa w moim życiu i to będzie to. A to może się przydać. Hmm. Ale nie wiem. Hmm. Złączyć to, rozłączyć to, sprzedać to. Będzie więcej kasy na zabawę. Po co mi takie coś, nie? Idę to sprzedać. I poszłam sprzedać i miałam dużo pieniędzy na moje karuzele.
Nieprawdziwa, ale częściowo prawdziwa. Część prawdziwa to generalnie pracuję w budownictwie i, i był taki dzień, że e, nic nie szło na tej budowie. Wszyscy o wszystko pretensje. I ileś takich dni w roku było. I pewnego dnia wracałem sobie z pracy i sobie tak myślę, a może by to rzucić i zająć się czymś innym. I idę sobie na przystanek, patrzę, to moja koleżanka i ona wyciąga z kieszeni kosmetyki i mówi, że świetny interes można na tym zrobić. Tak patrzę na te kosmetyki i nigdy nie sprzedawałem kosmetyków. Ale może jednak, skoro tak tymi kontraktami się zajmujemy w tym budownictwie, to może zamiast kosmetyków, jakiegoś betonu czy czegokolwiek, to może zacznę sprzedawać kosmetyki. Powiedziałem, pomyślałem, może to faktycznie dobre. Tak patrzę na te kosmetyki, co ona mi tu daje. I tak, mam tutaj tusz do przedłużania rzęs, podobno dwukrotnie. W ciągu jednego dnia rosną dwukrotnie. I to za połowę ceny. To jest porządna firma za połowę ceny. I mam jeszcze jakieś krople, które też bardzo poleciła, cytrynowe. Pod oczy podobno to się daje, jak nie ma zmarszczki, to nawet buzi też nie ma. Także zastanówcie się, bo ilość jest ograniczona, tylko w zasadzie tyle co ma. Dziękuję.
Zrobiłam sobie gorącą herbatę, którą uwielbiam. Szwendałam się trochę po domu, od okna do okna i tak moje oko przyciągnęła taka tutaj torebunia. I tak patrzę sobie na torebunię, na której pisze Do what you love. I myślę, Boże, co ja love? Co ja love? No leżeć lubię, to jest takie moje love. I tak sobie zaglądam do tej torebuni, mówię, może coś tu ciekawego będzie. No patrzę, kurwa, dwie dyszki jest. Myślę, kurwa, no za dwie dyszki gdzie... A nigdzie nie polecę. Poleżeć w jakimś ciepłym kraju, sobie się wygrzać w tę zimę. Trochę mało. Zaglądam dalej, są kolejne pieniądze, no tak z trzy dyszki uzbieram, no jakby dalej mało. Ale patrzę, karnet do solarium, wygrzeję się i poleżę.
Boom jiga. Boom jiga. Boom jiga. Boom jiga.
He's playing tricks and hiding all your toys. He loves to sing, he makes a lot of noise. Tiny and cute, a monster with a smile. Hat, tie, and boots, he's got a lot of style. He's sailing rubber duckies down your hall. The train tracks running all around the wall.
I dodajemy dźwięki.
He loves to joke, he'll try to make you laugh. His family come from the watermelon star. Are you afraid of monsters? He would be so sad to know. He's really very friendly from his head down to his toes. He asked me not to tell you, but he'd like to be your friend. He's a greenie Winderspan.
I dodajemy dźwięki.
Hmm. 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 Hmm.